Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w czytaniu na rok 2024 dla zodiakalnych panien. Zanim jednak przejdę do prognozy, pięknie Wam dziękuję za Waszą aktywność na moim kanale w roku 2023 i w poprzednich latach. Zapraszam do kontynuowania tej przygody ze mną w roku 2024. Możecie już zamawiać u mnie prognozy na rok 2024. Teraz mam najwięcej takich zapytań, jak najbardziej je wykonuję. Wykonuję również portrety tarotowe, daję również lekcje tarota i run. Zapraszam wszystkie osoby zainteresowane tematem na mojego bloga. Zapraszam Wasze pieski do mojego hoteliku domowego pod Krakowem. Zapraszam również osoby zainteresowane leczeniem terapią konopną, ponieważ ja również od jakiegoś czasu zajmuję się tym tematem, jestem doradcą w terapii konopnej. Na kanale Monika Uruz na TikTok można mnie polubić, tam dzielę się wiedzą na temat olejków CBD i mogę Wam skutecznie pomóc jako doradca w tym zakresie. Dobrze, moi drodzy, rok 2024 dla panien. Najpierw wylosuję dla Was, dla siebie również, runę na ten rok. Uruz. Uruz, ale w odwrocie. Tak a propos zdrowia, tak? Mówię o tej terapii konopnej, tak a propos zdrowia. Uruz mówi, że musimy się przyjrzeć swojemu zdrowiu, po prostu, że musimy o siebie zadbać, że musimy się zaktywizować fizycznie, że musimy ruchowo zadziałać, jeżeli chodzi o nasze ciało, o nasz organizm. Potrzeba jakby pobudzenia organów zewnętrznych, wewnętrznych, członków ciała. <laughs> Uruz zwraca uwagę na konsekwencje. To może być cecha, nad którą będziecie, drogie panny, pracować w roku 2024, choć panny są bardzo konsekwentne, są bardzo systematyczne, są bardzo obowiązkowe. Tutaj w tym zakresie może być w tym roku jakiś problem, albo po prostu Trudno Ci będzie w czymś wytrwać, albo po prostu czegoś nie będzie już sensu kontynuować. O tym też może mówić Uruz, bo Uruz to jest też runa zmiany. Dobrze, zobaczymy w takim razie, co tarot ma Wam do powiedzenia na ten rok. Trzy kielichy, dwa miecze, trzy monety. Słuchajcie, sytuacje towarzyskie, sytuacje socjalne, społeczne, zespołowe, sytuacje związane ze współpracą. Coś tutaj będzie takiego ukrytego, coś będzie niejasne dla Was. Nie wiem, w środowisku, w którym będziecie przebywać, w którym będziecie pracować, może się okazać, że są jakieś układy, albo że tworzą się jakieś grupy. Ja tutaj widzę podział na dwie grupy, ja tutaj widzę jakieś współprace, które są jawne i niejawne na tej zasadzie. Widzę też tutaj jakieś spotkania towarzyskie i chęć współpracy, czyli ewidentnie panna nie działa w pojedynkę w tym roku, tylko raczej w grupie, w zespole, w spółce. Uczucia, miłość w tym roku. Ale ładnie. Dziesiątka kielichów, as monet, głupiec, zakładanie rodziny, no, szóstka buław, plany z poczęciem dziecka, z powiększeniem rodziny, plany ze wspólnym zamieszkaniem, z partnerem, plany ślubne, zaręczyny, jak najbardziej. Radosne wydarzenia w rodzinie, również dzieci, również śluby. Widzę Was podróżujących, widzę Was kontaktujących się z krewnymi, widzę Was również w jakiś sposób wyróżnionych na tle jakiejś grupy, na tle jakiegoś zespołu. Szóstka buław to jest karta zwycięzców, to jest karta, może dlatego będziecie w tej energii odwróconej Uruz, ponieważ panna raczej trzyma się z tyłu, ona działa w kuluarach, ona często jest mózgiem i wykonawcą danej operacji, ale ze względu na swoją wrodzoną skromność niechętnie się z tym ujawnia i dlatego ta Uruz pokazuje, że w jakiejś sytuacji czujecie się niekomfortowo. To może być ta sytuacja, tak? Gdzie jesteście w jakiś sposób dostrzeżeni przez otoczenie, ukochani, rozpoznani w jakiejś nowej roli.
Tutaj jest dużo w tej szóstce buław uznania, splendoru, zachwytu, dużo miłości w dziesiątce kielichów. Widzę Was też, jeżeli mowa tutaj jest o panienkach singlach, wchodzących w jakieś związki, inicjujących jakieś nowe relacje. To pod tym względem będzie przepiękny rok. Tutaj nawet jeżeli coś się zamknęło, zakończyło, rodzi się coś nowego bardzo szybko i to może być znajomość z zagranicy, znajomość z kimś z daleka i dlatego może też jest ta odwrócona urus, ponieważ urus to jest fizyczność, jak ona jest w odwrocie, to znaczy, że dany związek realizuje się internetowo, ale to bezpośrednie obcowanie ze sobą, bycie ze sobą fizycznie nie jest możliwe, tak? Dobrze, zobaczymy w takim razie Wasze finanse. As buław. Nowe źródło dochodu przynosi pieniądze. Uważaj na słomiany zapał. Dużo tu ognia, tak? Dwie buławy, król buław, as buław. To jest tak, jakbyś zapałał do jakiegoś zajęcia, do jakiejś działalności, do jakiejś myśli, ale szybko się spalił na tej zasadzie, choć tak naprawdę też te karty pokazują, że bardzo dobrze radzisz sobie w finansach w 2024. Ujawniasz jakieś nowe talenty, być może też współpracujesz z królem buław, który jest wykonawcą jakichś Twoich pomysłów, wykonawcą też, może nie tyle wykonawcą, co osobą zainspirowaną Twoją wiedzą, Twoimi radami. Ten król buław to jest ktoś, kto wykonuje czyjeś polecenia, tak? Albo kto jest wykonawcą danych idei. On nie jest osobą podległą. Zresztą nie wchodźmy tutaj w takie szczegóły. Ten król buław to jest ktoś, kto w finansach Ciebie wspiera. To może być też Twój partner, to może być Twój przełożony, Twój pracodawca, to może być doradca finansowy. To jest ktoś, z kim być może zaczynasz współpracować i ta współpraca jest bardzo owocna, tak? To jest też bardzo ciekawe, że to będzie dobry rok, żeby współpracować i żeby inicjować jakieś nowe źródła zarobkowania. As buław, tak? Twoje zdrowie, ósemka buław i Twoje otoczenie, królowa miecz. Jeszcze zobaczymy sobie Twoją pracę. Dwa miecze.
Kapłan, 4 buławy, bardzo przyjemnie i piątka buław. Dużo się będzie działo w obszarze zawodowym. Widzę Ciebie podnoszącą kwalifikacje, uczącą się czegoś, co jest jeszcze dla Ciebie jakąś tabula rasą. Ta dwójka mieczy jest obszarem niewiedzy, nie masz do tego dostępu, w czymś nie czujesz się z początkiem roku, te pierwsze 2 miesiące zbyt biegły. Tutaj z tego tytułu jest w jakiś sposób zachwiane poczucie pewności siebie. Natomiast kapłan to jest ktoś, kto przedstawia Ci tą wiedzę, ktoś, kto czegoś Cię uczy, ktoś, kto przeciera Ci szlaki. To jest też często protektor, to jest też często wykładowca, to może być też przełożony, mentor w pracy i to jest ktoś, dzięki czemu Ty rozwijasz skrzydła i dzięki czemu w danej dziedzinie, która była Ci na początku obca, czujesz się pewniej. Możesz nawet zacząć rywalizować i konkurować pod koniec tego roku. Na szczęście piątka buław to jest zdrowa konkurencja, to jest konkurencja na zasób wiedzy, na też taką gibkość, roztropność, może nie tyle roztropność, gibkość, aktywność w działaniu, zdecydowanie. Możesz się w tym roku starać o wysoki awans, o wysokie stanowisko związane z wąską specjalizacją. Możesz też stać się przełożonym dla kogoś, nauczycielem, mentorem. Możesz też zacząć się w tym roku dzielić wiedzą, która jest wysoce wyspecjalizowana, tak? I to jest coś, co realizujesz w swoim domu. Być może, nie wiem, będziesz dawał korepetycje, być może będziesz zaznajamiał ludzi z jakąś wiedzą. To też przyniesie coraz więcej ludzi do ciebie. To może być dla ciebie zaskoczeniem, ok? Rozpoznanie, które przyjdzie w tym roku, wiąże się z jakimś u ciebie dyskomfortem, droga panno, ale wiemy, o co z pannami chodzi, więc tutaj wszystko się składa. Szanse tego roku, Królowa Buław. Pięknie, nawet jak jest takie ciemne tutaj troszkę tło, to tutaj to wygląda jak takie słońce, prawda? Taki rozświetlony ten kącik. Bardzo ładnie to wygląda. Taka dygresja. Na co należy uważać? Świat.
Powiem tak, świat pokazuje, że nie ma ograniczeń, tak? Że ograniczenia nie istnieją. Świat pokazuje, że jedyne ograniczenia, które istnieją, powstają w naszej głowie. Świat też każe się przyjrzeć naszemu otoczeniu i temu, na ile nasze otoczenie, środowisko, w którym stale przebywamy, dyktuje nam jakieś ograniczenia i robi to w sposób dosłowny, czyli w jakiś konkretny sposób nas ogranicza, albo też wpływa na nasz sposób myślenia i kształtuje nasze myślenie. Czyli przyjmujemy czyjeś blokady, czyjeś ograniczenia, czyjeś bariery. O tym mówi karta świata. Zwróć uwagę na swoje otoczenie. Tak? Tutaj faktycznie przy głupcu i szóstce buław panna może zmienić otoczenie, może się przeprowadzać. As monet jak najbardziej, może chcieć zmienić środowisko, może mieć potrzebę uwolnienia się z tego, w czym była przez ostatnie, powiedzmy, 20 lat, tak? To może też dotyczyć związków, natomiast jeżeli będzie się coś tutaj, jeżeli będzie się coś kończyło, jeżeli będzie się coś podsumowywało, to no, może to być jakby nie z twojej inicjatywy. To jest zakończenie, które przychodzi z zewnątrz. Ktoś cię po prostu zaskakuje. Na przykład odejściem. Ktoś cię zaskakuje komunikatem, że potrzebuje sobie odpocząć. Tutaj mamy Królową Mieczy w twoim otoczeniu. To może być partner, partnerka, to może być ktoś, kto ma inną wizję przyszłości niż ty, tak? Albo kto już nie chce robić wspólnie z tobą interesów. Królowa Mieczy odcina, tak? Ale to też może być informacja, że na przykład współpraca, bądź też przyjaźń, bądź też relacja z Królową Mieczy po prostu się kończy. I to na przykład może być na skutek, powiedzmy, problemów zdrowotnych tej Królowej Mieczy. U Ciebie widzę bardzo dobre zdrowie, to jest ta ósemka buław. Ósemka buław to jest karta zachęcająca do tego, żeby zrobić ogólne badanie.
żeby dokonać takiego przeglądu zdrowia. Ósemka buław też zachęca do tego, żeby zmienić dietę, uczynić ją lżejszą. Ogranicz też bodźce. Ósemka buław wiąże się z internetem, zachęca do tego, żeby odciąć się od pewnych mediów po prostu, bo to może powodować u Ciebie na przykład problemy z koncentracją, problemy z organizacją pracy i tak dalej, tak? Także odetnij się, ogranicz tutaj te bodźce. Królowa buław to jest szansa tego roku, to może być dosłownie osoba, która sprawdzi się jako partner, partnerka życia. Przedstawiciel, przedstawicielka ognia, to może być też osoba, z którą Ty na przykład prowadzisz wspólny biznes albo wchodzisz w związek małżeński, który wiąże się również z wspólnotą majątkową. Tutaj może być tak, że te tematy będą się rozstrzygać w związku. To znaczy panna może wyjść za mąż za kogoś majętnego, tak? Albo panna postanowi założyć biznes ze swoim partnerem, tym bardziej, że czwórkę buław, kartę rodziny mamy w obszarze zawodowym. Jak najbardziej w miejscu zamieszkania może być generowany jakiś biznes u panny, jak najbardziej. Królowa buław pokazuje Ciebie w bardzo fajnej energii, ognistej, pewnej siebie, atrakcyjnej. Królowa buław to jest kobieta świadoma swojej atrakcyjności i świadoma swojej mocy. I w takiej energii będziesz i myślę, że będziesz bardzo siebie tym samą, czy samego siebie będziesz tym zaskakiwać. Świetna, świetna energia, świetny rok. Nie bój się świecić, tak jak to słońce tutaj w tym rogu. Nie bój się chwały, nie bój się uznania. Przyjmuj słowa miłości, słowa uznania i nie bój się marzyć, bo Twoje marzenia się mogą tutaj spełnić. Będzie to przyczyną jakichś zawirowań. Może będziesz momentami tracić grunt pod nogami, ale tu się coś pięknego realizuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wspaniałego roku Wam życzę. Wesołych świąt, fajnego Sylwestra i cudowności w 2024. Pa, pa!